Znowu, kurczę, zapomniałem sobie kupić środek do impregnacji skóry i do czyszczenia. Jest już jesień, a pogoda taka jaka jest, kurczę. Teoretycznie mógłbym sobie zamówić taki środek i poczekać, natomiast no, przyszedłby za kilka dni, a ja chcę sobie pojeździć jutro i chciałbym już, żeby rękawiczki były zabezpieczone. Dlatego użyję takiego starego patentu, czyli po prostu kremu Nivea i szmatki, który no, się sprawdza, jeżeli nie ma pod ręką profesjonalnych środków. To nie musi być krem Nivea, nie musi być męski krem Nivea, może być zwykły krem Nivea, może być oliwka dla niemowląt i może być olejek rycynowy. Te produkty się na sto procent sprawdzą, będzie ok. Ja teraz tutaj już mam tą rękawiczkę już mam zabezpieczoną, a to dlatego, że popełniłem błąd przy kręceniu filmu i mówiłem wtedy i robiłem wszystko wtedy, kiedy nie kręciłem, a znowu kręciłem wtedy, kiedy nic nie mówiłem. Dlatego dokręcam ten fragment jeszcze raz. Musicie pamiętać o tym, że rękawiczki muszą być czyste, czyli najpierw na, trzeba je, trzeba je po prostu przeczyścić. Najlepiej zrobić to jakimś delikatnym detergentem, delikatnym mydłem pozbawionym S L S-ów. Rozcieńczamy je w ciepłej wodzie i szmatką, bierzemy na szmatkę, przecieramy sobie, prawda, przemywamy sobie rękawice. Czekamy, aż wyschną i kiedy już będą suche, możemy przystąpić do ich impregnacji. Impregnacji i renowacji, ponieważ ten sposób również poprawia wygląd rękawiczek. Ok, jedną rękawiczkę mam już skończoną. Myślę, że dobrze widać, którą.
Właśnie ten efekt fajnie, fajnie tutaj wyszedł, wydaje mi się, tej renowacji. One były praktycznie takie same, jeżeli chodzi o to, jak wyglądały. A w tej chwili widać, jaka jest poprawa. To akurat są moje ulubione rękawiczki do jazdy motocyklowej. Mam je już dwadzieścia lat. E, oczywiście również inne po drodze się pojawiały i, i, i innych też używam, natomiast z tych nie rezygnuję, bo nie tylko mi się bardzo podobają, tak przypominają trochę rękawicę rycerską, ale przede wszystkim są bardzo praktyczne i bardzo żałuję, że nie mogłem ich nigdzie znaleźć tam parę lat temu, gdy pomyślałem, że sobie wymienię, prawda, na, na nowe. No cóż, nie, nie udało się dostać nowych, więc są cały czas te. Nadal ok. Impregnacja skóry jest rzeczą bardzo ważną i powinno się ją wykonywać okresowo. Różne są zdania na ten temat. Niektórzy, niektórzy twierdzą, że powinno się to wykonywać na przykład raz na kilka tygodni, inni, że raz na kilka miesięcy. Natomiast no to już od Was zależy i wydaje mi się, że od, od potrzeby, kiedy sobie będziecie, prawda, przywracać blask swoim skórzanym rzeczom. W ten sam sposób możecie potraktować sakwy motocyklowe, możecie potraktować kurtkę skórzaną czy buty skórzane. Nie ma najmniejszego problemu, też będzie działać. Poprawi wygląd, zaimpregnuje, zmiękczy. To jest istotne na przykład przy takiej skórze, która gdzieś długo leżała sobie i już stwardniała. No to akurat nie ma tego problemu. To może być krem Nivea, dowolny, niekoniecznie męski. To może być olejek rycynowy albo na przykład oliwka dla niemowląt. Teoretycznie niektórzy twierdzą, że wszystkie kremy przeznaczone właśnie do skóry ludzkiej też będą działały. Nie wiem, bardzo możliwe, że tak jest. No ja przyznam się, że zawsze pod ręką miałem Niveę, więc, więc korzystałem z Nivei. To nie jest, to nie jest reklama, po prostu taki był pod ręką. I obie pary, no, może nie wyglądają jak nowe, ale to nie o to chodzi. Natomiast już są zabezpieczone. Wyglądają lepiej, będą lepiej chroniły. Oczywiście muszą sobie jeszcze doschnąć. I cóż, jutro można jeździć. Trzymajcie się, cześć. Kićka!